Drodzy mieszkańcy gminy Dąbrowa Białostocka i wszyscy ci, którzy sympatyzują z naszą gminą, serdecznie chcielibyśmy Was zaprosić, ja jako burmistrz miasta i gminy Dąbrowa Białostocka, na kolejną już piątą Wigilię Miejską w Dąbrowie Białostockiej. Odbędzie się ona siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie dwunastej w naszym ośrodku kultury przy ulicy Godlewskiego. To tam stoiska z naszymi kołami gospodyń wiejskich, z tymi, którzy chcą się włączyć w naszą Wigilię, z naszą Radą Miejską, przedstawienie teatralne, opowieść wigilijna w wykonaniu teatru, koła teatralnego Mów Wolniej z Szkoły Podstawowej w Dąbrowie Białostockiej. To czas, w którym będziemy mogli złożyć sobie najserdeczniejsze życzenia świąteczne, aby ten czas świąteczny upłynął nam w takiej rodzinnej atmosferze, rodzinnej atmosferze miasta i gminy Dąbrowa Białostocka. To na tej imprezie też rozstrzygnięcie konkursu, który był ogłoszony na pocztówkę gminy Dąbrowa Białostocka. To tam będzie można zobaczyć prace, które wykonały, wykonały nasze dzieciaczki, a jak również odebrać dyplomy. Każde z dzieci dostanie oczywiście niespodziankę i dyplom od burmistrza miasta i gminy Dąbrowa Białostocka oraz trzy pierwsze miejsca oczywiście dostaną bony na epicentrum nauki w Białymstoku. Serdecznie Was zapraszamy siedemnastego grudnia do Dąbrowy Białostockiej.